Easun Power trzy i sześć kilowata, dwadzieścia cztery wolty, oznaczenie S M G dwa trzy i sześć K W, dwadzieścia cztery wolty Wi-Fi. I tak, przeszliśmy na ustawienia zimowe. Ładujemy w tej chwili akumulatory, bo niestety, ale z fotowoltaiki nie chcą się naładować, praktycznie produkcji nie ma. Pozmienialiśmy ustawienia, no i zaraz pokażemy, jakie aktualnie one są. Wejdziemy w menu. Jedyneczka tak wygląda. Tak wygląda dwójeczka. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, szesnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć i jedyneczka z powrotem. Dobra, wychodzimy. I teraz pokażemy, co tutaj widać. Czyli tak, mamy wejście, yy, sieci podłączone na A C in. A C out mamy odłączone i mamy podłączone baterie i panele. I teraz co my tu mamy? Polecimy. Czyli sieć, wejście mamy dwieście dwadzieścia pięć woltów. Jest załączony bypass, czyli na wyjściu mamy to samo, a do wyjścia dalej jest nic nie podłączone. Yy, częstotliwość wejściowa to jest napięcie z paneli. Skacze, skacze, bo on sobie testuje te panele, no ale nie ma co wziąć z nich, dlatego tak skacze.
Yy, to jest prąd z paneli. Oczywiście zero amper. Watów niby jeszcze czasami coś tam skoczy. No i tu jest łączny prąd ładowania akumulatorów z paneli i z sieci. dwadzieścia sześć amper na tą chwilę idzie. Czyli w watach to jest siedemset pięćdziesiąt osiem. Wejście do paneli, znaczy do baterii idzie siedemset pięćdziesiąt osiem watów. Yy, napięcie na bateriach dwadzieścia osiem i pół wolta. pięćdziesiąt herców wyjście. No dobra, tu się nic nie zmienia, tylko wyjście nam pokazuje. No nie wiem, dlaczego na wyjściu pokazuje dwadzieścia dwa wolta ampery, jak tam jest nic nie podłączone. I dwa waty i trzy, no ciekawa sprawa. No nie wiem, dlaczego tak jest. Yy, baterii nie obciąża. To nie wiem, co to są, jakieś tam ustawienia systemowe. No i dobra, i od nowa żeśmy przeszli, czyli całe menu żeśmy przelecieli. I tak to wygląda. Jedyne, co mnie trochę niepokoi, to na pół godziny było ustawienie, ustawione ładowanie tak zwane bulk, czyli na te dwadzieścia osiem i pół wolta, czy tam dwadzieścia osiem i sześć chyba nawet. A później powinien przejść na ładowanie takie, y, podtrzymujące, czyli są dwadzieścia siedem chyba i dwie dziesiąte wolta ustawione. No i niestety pół godziny minęło i on cały czas idzie na bulku. Na te zmniejszone, takie podtrzymujące, wyrównujące nie chce się przełączyć. Także no to jest jakiś tam mankamencik. I niby wszystkie ustawienia przeleciałem, nie ma tam nic do poprawienia ewentualnie, żeby to tak chodziło, jakbym chciał. To na tyle. Pozdrowionka, do widzonka.